A może muzykę tak głośno damy? O kurwa, jaka muzyka. O yeah, jaka wojna, panie. Tutaj nic nie jest dziełem przypadku. Ta piłka wie, dokąd ma lecieć, patrzcie. Widzicie, jak zdezintegrowała tego przeciwnika? You got a life, bitch, szmato, mam życie kolejne. Mówię wam, oni pracują po godzinach, dlatego tak wolno przychodzą to wszystko naprawiać. No kurwa, patrzcie na nich. Jak to się stało, że ja to odbiłem? Przecież to są jakieś błędy w grze. Kurwa, bawię się wyśmienicie. Ten filmik nawet nie będzie miał nazwy. On nie powinien się nazywać. Ty, jaki bicik teraz. Czy to ten sam, co od pierwszego poziomu? No ale dopiero teraz go słyszę. Mnie naprawdę absorbuje ten temat. Ja chcę poznać całą historię tejże produkcji. Chcę poznać lęki, obawy osoby, którą właśnie prowadzę. Czy mój główny bohater ma takie same przemyślenia jak ja? Dlaczego w ogóle tyle gier takich jest? Nie mogli zrobić tylko jednej? Wieś 1, Dziki Zachód 1, Wieś 1, Dziki Zachód. Spoko. Ładna grafika. Nie wiem, co się właśnie stało. On przenika, nie wiem. Myślę, że to jakiś duch go prowadzi. Był kiedyś taki odcinek w Scooby-Doo. W takim duchu. Gra mi chyba trochę ścina. A nie, to mój komputer po prostu za szybko działa. Przepraszam. A niech sobie kurwa dzwoni. Jakby co, hamulec to strzałka w dół. A czy Grecja w ogóle istnieje? To jest dokładnie ta sama trasa co przed chwilą, tylko że dodaję jakieś kurwa kolumny i myślę, że są fajni. Nie gram na co dzień w tyle wyścigówek, żeby od razu znaleźć taką, w której czwarta plansza to odwrócona pierwsza, czy tam druga. Co oni zrobili? Otrzymaj dodatkowy bonus, widmochód. No ta plansza to już nie jest kurwa byle co. Ile grafików nad tym pracowało, nigdy się nie dowiemy. Ale jestem pewien, że dużo. Dobra, wyjechałem troszkę poza planszę. To nie problem. Problemem są ludzie, którzy nie dostrzegają piękna tejże produkcji. Tego, jaka ona jest po prostu zajebista. I w to mógł grać miesiącami. Kurwa. Latami, mileniami. Dlatego Jezusa nie ma. Dlatego nie wrócił. Bo gra dalej w Race Cars. To jest kurwa 8 okrążeń! Ta gra zastępuje ojca niektórym graczom. Z tej gry można by się uczyć. Nie podnoś spowolnienia, bo twoje auto zwolni. Kurwa. Dobrze, że są te podpowiedzi. Gdybym ja miał moc spowolniania albo zatrzymywania czasu, to bym sobie wtedy obierał ziemniaki. To jest moja trasa. Ja się urodziłem w Grecji, jak byłem mały. Jak byłem duży, urodziłem się w Polsce. Chcę poznać przygodę tej ryby. Po jej oczach wnioskuję, że widziała niejedno. Dobrze, mam tutaj sterowanie. Czekajcie, muszę ogarnąć to. Ruch gracza w prawo, ruch gracza w lewo, ruch gracza do góry, ruch gracza w dół. Dobra, wiecie co? Mam to. Chyba mam to. Chyba uda mi się. 9 osób w to grało już. Na 10.
Nie udało im się przekupić żadnego znajomego, żeby w to zagrał. Mi się przypominają te takie filmy o mafii w stylu Scarface i Godfather. O, tutaj taką podobną fabułę. Dlaczego to wszystko się dzieje? Te pytania kłębiły mi się w głowie, kiedy przemierzałem resztę rafy kolorowej. Aquafish, jak się patrzy, to bardzo ciekawa produkcja i według mnie zasługuje na to 90% na Metacritic. Podstępne ryby są troszkę inne niż zwykłe ryby. Czemu? Bo są podstępne. Atlantyda. Jak wiecie, Atlantyda to zaginione miasto i nie wiedziałem, że tak wygląda. Ciekawe, skąd wzięli te materiały, że wiedzą, jak wygląda Atlantyda. Pewnie mieli jakichś naukowców, którzy próbowali odwzorować to, jak to miasto wyglądało. No, podobają mi się mury, mury najlepsze. The Baker's Wife, kurwa, ona wygląda, jakby wpierdoliła tego piekarza. Pimp my god. Może weźmiemy alchemię. Dzięki temu będziemy mogli zamienić po prostu całą swoją rodzinę w chimerę. Czemu mamy świnię tutaj? Biedne zwierzątko. A jeszcze szafka. Fajna lekcja. Podobało mi się. Nikt nie może zauważyć, że rozwalam rzeczy. Powiem wam tyle, no ja się tu nieźle bawiłem, ale to nie są gry dla mnie, wiesz, Aquafish miało ciekawą fabułę, masę poziomów, świetnej zabawy, a tutaj napierdalamy tylko w pająki. To nie ma lepszy fryz, bo ma żółte włosy, to dlatego wygrywa. <laughs> To my. <laughs> Taki Mortal Kombat, tak? Jak się garnę robi? Ała. Ja nic więcej nie umiem. Dziadek jest silniejszy ode mnie, bo ja kurwa mogłem trening oglądać, ale prawdziwi gracze nie oglądają treningu. Przegrałem. Nie mam pieniędzy. Aha, czyli tak to działa. Że to samo sobie gra. Ja nic nie robię. Opis tej gry jest bardziej ekscytujący niż granie w nią. Wyśmienita zabawa. Ja za to kurwa zapłaciłem 6 zł. Możemy zagrać jako alpinista albo Simon Powietrze. Grafika jest bardzo ładna. Wygląda jak GTA 5. To już jest plus. Lords of the Boards. Yeah.
Jak widzicie, gra jest nawet trudna, ale sobie radzę na razie. Gdzie tutaj jest fajna powierzchnia taka. O, jeszcze dźwięki, jakby ktoś napierdalał na trampolinie. To, co mi się podoba, że ta twarz tej naszej żaby, która jest super bohaterem, się nigdy nie zmienia, widzicie? Ona już zawsze jest taka sama. Cieszy się, że żyje. Tak powinien wyglądać każdy z nas, ponieważ dostaliśmy ten dar życia i możemy się spełniać, możemy wstać rano i żyć. I ta żaba o tym wie. I ona też żyje. I cieszy się, że żyje. Jeszcze ten wpadający w ucho riff reggae. Pa reggae, reggae rasta, motherfucker. Na tym polega muzyka właśnie. Oh yeah. Oła. Właśnie widzicie, straciłem jedną smoczą kulę, tak zwanego Dragon Balla. Okej, teraz muszę czekać. Przyjeżdżaj, windo. Patrzcie, i winda jedzie. A ta gra uczy cierpliwości. Troszkę to już się nam przedłuża. Ale to nie moja wina, że ta gra jest tak rozbudowana pod pewnym względem. Tam samolot leci, widzieliście to? Jakie efekty! High scores. Jak widzicie, nikt jeszcze w tę grę nie grał. Nikt nie grał, kurwa. Chyba że grała w to jedna osoba, która miała 0 punktów i nazywała się Empty. Widać, że to jest 3D, no kurde, widać. Takie efekty, jeszcze te wybuchy i ta piłka taka niebiesko-zielona, taka ekologiczna. A powiem wam, że nie spodziewałem się takiego czegoś. Mogę szczelić? Mogę naprawdę? O kurde. Panie. O, co to? O, ja pierdzielę. Jezus Maria. Jeszcze coś tu przyszło. Ja nie wiem, co się dzieje. Ej no. Powiem wam, że zajebiste. Jak dla mnie 10 na 10. Właśnie tego potrzebowałem. Jak jeszcze ktoś raz mi powie, że Call of Duty ma świetny gameplay, to niech kurwa zagra w tą grę. Jest dużo lepsza. Przynajmniej dla mnie. To akurat wciąga. Ej, co my w ogóle tu niszczymy, bo ja nie do końca ogarniam fabułę tej gry. Nie! Przegrałem. Ja przez chwilę myślałem, że odpaliłem Border Drivera, ale nie. Ultimate Riders. Gra z taką nazwą musi być majestatyczna i epicka, prawda? I dokładnie jest. To jest dopiero pierwsze okrążenie z dwóch, ale ja już czuję, że to była gra roku 2001. Jakie drifty.
Co to za dźwięki, jakby jakieś nietoperze latały? Dziwne. I teraz przepiękny skręt w lewo. Skrillex byłby dumny. O Boże, ale to było dobre. To było tak dobre, że aż go wyjebało. Dziękuję za uwagę, siła. Co on robi? Do dupy sobie coś wkłada?